Yeah. Otwiera skrzynki dzień i noc, marzy o kosie, a dostaje flop. Kiedyś myślał, że jest królem, teraz w kącie, sam ze swoim smutkiem. Uh, klik, klik, nadzieja w pył. Drop cię znów wyśmiał, poczuj, co to ból. Gigantyczna kasa, tysiące monet, a wyszło jak zawsze, pusty lód. Navaja, Navaja, śmiech na sali, poczuj, co to ból. Navaja, Navaja, to jest twój lot. Płać i otwieraj, znowu nie ma szans. Bro. Mówił, że mu siądzie, że ma dziś ten vibe, a jak otworzył skrzynkę, znowu bieda type. Zamiast czegoś dobrego leci szary krab i nawet on już wie, że to codzienny trap. Discord mu pisze give up, każdy robi bekę, bo on od lat ma dropy tylko w jedną stronę, najtańszy możliwy krab. Chciał trafić legendę, wyszedł zwykły mem, a skrzynka znowu mówi: brachu, to nie twój dzień. Navaja, Navaja, śmiech na sali, poczuj, co to ból. Navaja, Navaja, to jest twój lot. Płać i otwieraj, znowu nie ma szans. Bro. Otwieraj dalej, szukaj swojego snu. Może kiedyś coś wygrasz znów, ale póki co Navaja cię trzyma. Prawdziwy los przegrywa. Kolejna skrzynka, kolejna porażka. Każda skrzynka boli bardziej niż ostatnia. Navaja, Navaja, śmiech na sali, poczuj, co to ból. Navaja, Navaja, to jest twój lot. Płać i otwieraj, znowu nie ma szans. Navaja, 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 nie ma szans. Navaja, Navaja.